Witajcie, z tej strony DarkSirNobody, to jest następny odcinek z wyzwania Driady. I e, tak, idziemy dalej sobie ym, kopać. Dalej odkrywamy tę jaskinię, tutaj już wszystko wygrywaliśmy. Więc teraz e, nie sądzę, bym, bym miał ochotę dalej się tam zagłębiać, bo nic nie ma. Spróbuję sobie podejść tutaj. Ja mówię, ja czuję, że coś tam jest. Ej. Światełko, światełko. Dobra, bez przesady. <laughs> O, żelazo, mówiłem, że coś tu jest. W ogóle tutaj gdzieś zombiaka słyszałem. Więc to może oznaczać, że jesteśmy na dobrej drodze. Muszę coś sobie wszamać, bo zaraz mi... Hmm. Dobra, surowe mięso nie jest takie złe. Trzeba się co prawda tylko trochę przyzwyczaić. Nie jest takie smaczne. Ale dobra, trudno się mówi. Okej, okej, okej. Znowu sobie gdzieś schowałem. Drzewko, dobra. Hop. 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 Jakiś fejlik mały. Okej. Jeżeli tutaj nic nie będzie, to zrobię ekspansję w tam. <laughs> Mówiłem! Tak po prostu mówiłem, że tam coś jest. A mam nadzieję, że jak wyjdę, to nie zginę. Cholerka. Cholerka. No, dobra, musimy się cofnąć i, i zrobić sobie y, nowe narzędzia. Ale tak po prostu mówiłem, że tam coś będzie. Intuicji się słucha. To jest y, po prostu pewniak. Y, tak. I nie, nie skakać do dziury. Na główkę. No. Co jeszcze mamy wam do przekazania? Kuba Rabsiewicz wykonał drugą wersję drugą wersję tego, tego mechanizmu, który ma sprawiać, że będę czuł ból, kiedy zejdę z drzewa.
Em, jeszcze się tej, temu nie przyglądałem. Em, no, zobaczymy, co to będzie może przed następnym odcinkiem. Jeszcze nie jestem pewien, czy się wyrobię, bo chciałbym jeszcze dzisiaj nagrać na jakieś tam jeszcze ze dwa, trzy odcinki. E, więc, e, być może, e, zrobię to trochę później, ale dobra. Kurczę, znowu. Wezmę to sobie już przetopię. Tutaj zostawię rzeczy nam niepotrzebne w tej chwili. O, żelazo mamy. Węgiel. No dobra. Myślałem, że węgiel to gdzie indziej chciałbym dać. Mm, to nam nie jest potrzebne. O, jeszcze tyle mieliśmy pików. Nie zauważyłem tego. Ha. Dobra. Chlebków sobie zrobimy, żeby nam nie zabrakło. Okej, okej, okej. Jeszcze jeden. Dobra. Mamy chlebki. Szkło możemy sobie odłożyć. Sadzonki to są... To są... To nie są nasze. Też możemy sobie odłożyć. Moment, to też możemy sobie odłożyć, bo nie będzie nam potrzebne. Tutaj się nam przepiekło, więc sobie również odłożymy. Nie będziemy tego brać. Trochę szkoda. E, e, dobra, to nam się zawsze przyda, więc możemy lecieć z powrotem. E, ciekawi mnie, co tam właściwie możemy znaleźć. Bo to wyglądało mi na dużą jaskinię i, i, i bardzo głośną. Jak nie wiem, czy mam dobrze głośność ustawioną i czy to na pewno słyszycie, ale y, ja przynajmniej słyszę bardzo dużo ilo-, dużą ilość zombiacków. Więc to oznacza, że to może być naprawdę spora jaskinia. No, no, zaraz mnie, mi tutaj coś wylezie i coś mnie zabije, jestem pewien. Okej. Ostrożnie. Widzicie to samo co ja? Uuu! Idioci. Chodź tu, zombiacku. Chodź, chodź. Może będziesz mieć marcheweczkę dla mnie, no. Chodź, kurde. Woohoo! Odejdź od mojego drzewa. Nie!
Nie wiem, ile tego jest tam. Okej. Coś tu może z, z, na mnie z góry spaść. Dobra. Chwilę spokój. A jeszcze tutaj coś, coś jest. A! Zabić, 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 zabić. Zabić! Kurde, nie sięgnę. Hia, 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 hia. Dobra. Aaaa! Aaaa! Kuźwa! Nie, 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 o Boże, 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 Boże. Ej, nie tak, tak totalnie nie, no. S... Boże. Co to kuźwa by... Uznajmy, że, że ten korzeń się liczy. Boże. O Boże, o Boże. Prawie zginąłem. A jak wiecie, seria, seria by się skończyła po, po czymś takim. Dobrze, że nie miałem jeszcze tego, tego mechanizmu na e, tego pseudo-Witchera. Kurczę, o Boże. E, pozdrawiamy Janaka, który wbił mi się na odcinek. O Boże, kurczę, muszę odpocząć. <laughs> Uuu! O dobra, to było niezłe. <laughs> O Jezu. A widzieliście tego szkieleta? No prawie kurczę mnie strącił jeszcze z tamtego drzewa. To znaczy z tego, z tego konara pseudo. Które, którego nie można uznać, dopóki się go nie podłączy do systemu. Ale dobra, no... Kurczę, to było trudne, no. Nie, ja sobie wykonuję zbroję. Tak, to totalnie sobie wykonuję zbroję, bo ja nie chcę się tutaj narażać na większą ilość... Co ja tutaj zrobiłem? Na jeszcze większą ilość uszkodzeń. To jest e, za dużo. E, I ja się tego boję. Musimy sobie zrobić cokolwiek. O Boże. No dobra, już, już jest lepiej. Ale dalej jestem trochę, o, może nie, nie przestraszony, ale i tak to było dla mnie sporym szokiem, że takie coś miało miejsce. Okej.
Uff, dobra. Jest tam... E, e, światełko jest światełko. Zawsze światełko lepiej powitać niż e, kolejną jaskinię. E, nie wiem, czy ekspansja w tak, tamtą będzie lepszym wyjściem, bo tam e, widzieliście, był kanion w ogóle, co jest e, jeszcze... Dlaczego tutaj nie ma? Ten, ta, ta akcja była jednym wielkim przesadzeniem. Dobra. Jesteśmy spokojni. Jesteśmy opanowani. Czym się dzisiaj zajmiemy? Oczywiście zwiedzaniem tamtej jaskini, tylko, e, tylko musi mi się jeszcze czapka zrobić. E, I na pewno będziemy musieli ją bardzo, bardzo, bardzo dobrze oświetlić i bardzo dobrze zabezpieczyć. Przed na przykład upadkiem, bo tam ja nie mówię, że, że możemy coś, coś tam, nie wiem, coś nas może zabić, bo to zawsze coś nas może zabić, ale przede wszystkim musimy się zabezpieczyć przed spadnięciem z drzewa. Bo to nie może być tak, że ja chcę... Kurczę. Że za każdym razem, kiedy próbujemy coś zrobić, to spadamy i tracimy kontakt z korzeniem, prawda? Dobra. Ale teraz trochę gadam bez sensu. Dobra. Co zrobić, co zrobimy w ogóle, dlaczego jem surowe ziemniaki, trochę bez sensu. Gdyby to była rzeczywistość, to bym się zatruł. Albo przynajmniej miał gorączkę. Okej, okej, okej. Co zrobimy jeszcze chyba w następnym odcinku, bo dzisiaj to już raczej nie zdążymy. W następnym odcinku bym chciał sobie zrobić farmę, um, farmę, farmę, farmę tych bambusów. Tutaj, jak widzieliście, mam trochę bambusa, więc to sobie wykorzystamy. Jeszcze nie wiem, gdzie sobie to zrobimy, ale na pewno, na pewno coś takie, takiego sobie wykonamy. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy już trochę tych poziomów. Chciałem wam pokazać, ale mi się nie udało. Pięć, tak? E, I szkoda byłoby ich nie wykorzystać. Szkoda byłoby ich nie wykorzystać i jest na przykład stracić. Co prawda, jak stracimy poziomy, to stracimy również save'a, ponieważ to jest jakby nie było hardcore. Także wybaczcie mi za tę akcję z zejściem korze- z korzenia tam, ale no jak widzieliście, nie miałem za bardzo wyjścia.
Tak. Wiecie co? Po kilku latach grania w Minecrafta nie sądziłem, że jeszcze będę potrafił odczuć taką adrenalinę, kiedy coś takiego się zdarza, a to jednak się da. Wystarczy dobra, e, dobra sposób, dobra rozgrywka, dobre cokolwiek. Nie wiem. Mam tu kamyczek, mam kamyczek. Okej. Powiedzmy. Powiedzmy. A, kurde, moje pochodnie. Dobra. Dobra. Teraz będziemy chcieli się zabezpieczyć przed spadnięciem, chociażby miało to wyglądać tak groteskowo jak teraz. Tak, y, y, Janak bardzo się, że tak powiem, chce tutaj wykazać, jak bardzo, y, bardzo mi nie przeszkadza. O, tutaj mogę wam pokazać rozmowę z nim. Lololo. Tak, to nie przeszkadzam. No jasne, jasne. Dzięki, Janak, że nie przeszkadzasz. <laughs> To naprawdę bardzo pomaga. Ale na pewno nie przeszkadza również, dlatego że mam wyciszony głos. Spadaj, zombiaku, przez ciebie! Ja tam spadłem za pierwszym razem. Dobra. O, złoto. No, złoto zbieramy. Może nie jest tak e, fajne jak żelazo, ale jednak e, złoto też się nam przyda. Tak samo diamenty również zbieramy, dlatego że będziemy potrzebować się dostać do Netheru. Tak, możecie się dziwić, dlaczego, dlaczego Nether, skoro jesteśmy drzewem i czy w ogóle tak się da. E, tak, wystarczy korzeń doprowadzić do portalu i z portalu, a dodatkowo jest się zabezpieczonym pod tym względem, że jest... Kurczę, spadaj. E, że się tak bardzo nie gubi drogi do domu w, w Netherze. Oczywiście, jeżeli się zabezpieczy e, nasze korzonki. Zabezpieczenie korzonków to jest ważna rzecz, bo wykazują duże skłonności do palenia się. Dobra, mamy jeszcze stak. A ciemno jak w dupie u pewnego czarnego faceta. <laughs> Mam teraz... Kurczę, jak ja się teraz boję, jak ja się teraz cykam, to nie macie pojęcia.
Słyszę tam e, jaskiniowe... Kurczę. Jaskiniowe e, e, pajączki. Które, okej, są słodziutkie, ale jeżeli są daleko i się na nas nie zasadzają. O, na przykład teraz to było naprawdę słodkie. Słyszeliście, jak jeden zdechł? Mam nadzieję, że tak. <laughs> Okej. Hop. Tam gdzieś są. Okej. Tu sobie też zrobię bariereczkę. Chociaż najchętniej to bym sobie zrobił przejście na tamtą stronę ze względu na te diaksy. <clears throat> Tylko jak to by zrobić, żeby się nie zabić przy okazji? <laughs> Okej. To może z tej strony. O. Hop. Ta, jeszcze pod spodem mamy lawę, super. Nie, no dobra, spoko. Nie mam nic przeciwko. Absolutnie nic. Dobra. Hop. Ale te, to jest ogromne, Jezu. Znaczy może nie ogromne dla kogoś, kto jest całkowicie mobilny i jest niezależny od na przykład korzenia swojego drzewa. Ale jeżeli ktoś mimo wszystko jest, że tak powiem, udrzewiony, no to no naprawdę ten kompleksik robi wrażenie. Nie wiem, ile zajmie mi z... O Boże. Tu jest... Tu jest, tu jest, tu jest... E... Pewien czarny mężczyzna. Pewien czarny facet. Stary, jak powiedziałem, że jest ciemno jak w dupie, to naprawdę nie miałem o, na myśli twojej. <laughs> Możesz mi wierzyć. Serio. Ja nie jestem rasistą ani, ani, ani innym szowinistą. Ty, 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 ty robisz... Co ty robisz na moim drzewie? Halo? Kurde. Muszę go stamtąd jakoś zwalić czy coś.
Teraz, co ciekawe, nie ma żadnych potworów. Poza tym pewnym bardzo miłym czarnym panem tam obok. I obawiam się, jest taka cisza przed burzą, wiecie co mam na myśli. Dobra. Zrobimy sobie schodkę klatową, tak, dokładnie to chciałem powiedzieć. Schodkę klatową. Nie wiem co to jest, nie pytajcie się mnie, naprawdę nie wiem. Okej. Okej, nieważne jak się coś nazywa i co to jest, byleby było skuteczne, tak? Tak. O proszę. Skuteczne, skuteczne. Okej, okej, okej. Zaraz będę kończyć. Tylko jeszcze wykopię ten węgiel i tamto żelazo. W ogóle to trzeba się zaopatrzyć w łopatę, tak? Nie kop kilofem, durniu. Okej. W ogóle to ja wiem, że teraz moje słowa będą bardzo niedojrzałe i tak dalej, ale słyszeliście coś o tym, że, że J J ma wrócić? Kurczę, dlaczego ja usłyszałem Creepera teraz? Aaaa! Dobra, dobra, jest spoko, jest. Nie kop kilofem. E, bo, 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 bo coś tam słyszałem jakieś kilka miesięcy temu. Jak na razie cisza, jak na razie nie słyszałem o tym, o tym, że, że wrócił. A miał. Jeszcze w zeszłym roku szkolnym, że ponoć mu studia, studia nie pozwalały wrócić. No a potem były wakacje i, i studiów nie miał, więc dobra, ja się tam już nie zbliżam. Więc teoretycznie powinien znaleźć ten czas, ale czasu jak widać nie znalazł. Ja oczywiście nie mam nic, absolutnie nic do tego, że on po prostu nie ma czasu um, nagrywać, bo ja, kto jak to, ale ja naprawdę świetnie go rozumiem. Czasami moje przerwy w nagrywaniu to naprawdę długo trwały. Jednakże no, sami rozumiecie, ja zawsze miałem coś takiego, że jak były te jego odcinki z Minecrafta na weekendzie, to ja zawsze te odcinki J J'a były wyznacznikiem takiego weekendu, takiego czasu wolnego. A teraz to jest jak jeden długi tydzień.
Wszystkie dni to dni robocze. I kurczę, tęsknię po prostu za, za, za J J-em, za, za... Kurczę, jak, jak się te jego serie nazywały, fail? No. Przygody z Minecraft, właśnie. Właśnie. Także um, ja wam J J-a za J J-a robić nie będę. E, niestety nie mam takich zdolności ani niczego takiego jak on. E, za to mam nadzieję, że i tak wam się to podobało, co tutaj wam e, wykminiłem tym razem. I cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku z wyzwania Driady oraz nie tylko z tej serii. Na razie.